A dzisiaj Wam pokażę, co chcę sobie kupić w Action, bo w sobotę jadę do Action. I będą wklejone te rzeczy, bo mogę Wam mówić po prostu nazwy, a nie będziecie tego kojarzyć, no to wolę Wam zdjęcie wkleić. Czekajcie, bo mnie tak za bardzo. Pierwszą rzeczą to są takie mm, paznokcie w takim, no szczerze, to znaczy macie tutaj zdjęcie takie. Ym, moja siostra go ma, kupiła sobie ostatnio i mega fajny, no może miesiąc temu, coś takiego, no i mega fajny, więc sobie muszę kupić. Tam są akurat jeszcze dwa kleje, więc Sigma. Więc byłoby fajnie, bo ja sobie mega kocham robić paznokcie. Mm. A wiecie, czemu kocham robić paznokcie? Bo wam pokażę, patrzcie, ile ja mam tych paznokci. Po prostu paznokcie to mój świat cały. A wiecie czemu? Dlatego, że mam po prostu tak z moją bestii, z moją siostrą. Mamy jakby taką, znaczy firmę. Taką w domu po prostu i my sobie robimy paznokcie i tak sobie na niby, że to jest nasz po prostu sklep. My sobie tak udajemy, bo każdy tak czasami robi. Więc no. I najpierw będzie rzeczy z paznokci, bo, bo tak. E, to są takie fajne paznokcie w różowe. Tutaj też wam wkleję zdjęcia. E, nigdy różowych paznokci akurat nie miałam z Action chyba. Może miałam tylko takie kwiatkowe, takie. Oczywiście drugiej ręki nie mam. Nie wiem czemu. Takie kwiatkowe miałam, ale to granatowe i myślę, że ten te kwiatkowe mi się mega fajnie mm, z, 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 uszyły, no ale tu jest, są właśnie te różowe. No akurat wam wkleję, albo nie, po kolei będę wklejać. No i tutaj są te fajne różowe. I one są długością mega fajną, więc dla mnie długość jest mega fajna, czy długa, czy nie długa, po prostu żebym miała na jakieś imprezy, bo mega dużo mam teraz imprez. Nie, a na przykład no urodziny, takie inne rzeczy. Więc, więc to, y, kolejna rzecz to są takie te żółte paznokcie.
Takie żółte. One są mega fajne, bo one są bardziej takie krótkie. A ja też nie kocham długich aż tak za bardzo, ale tutaj chyba będą dwie żółte, bo nie wiem, ile tam było żółtych, ale yy, wiem, że były, więc te wkleję i te. Nie wiem, mogę jedną albo dwie. Yy, więc tutaj wkleiłam i no, więc fajne, fajne. No i na razie będą same paznokcie, no to będzie tylko film z paznokci, co kupuję sobie z paznokci, dlatego że ja po prostu nie mam jeszcze wyboru, co kupię z Action, z dodatków na przykład i takich rzeczy, więc z paznokci na chwilę. Zastanawiam się, poczekajcie, zastanawiam się nad taką lampą tutaj. Po prostu jak ja robię paznokcie, no to po prostu próbuję się uczyć paznokci, bo się po prostu umiała robić takie fajne paznokcie i no, więc no. Ale tutaj nie wiem, jaki to jest kolor, że zapomniałam. Ale te paznokcie też są mega ładne. Ja je na pewno użyję. E, kupię je i sobie będę musiała zrobić screeny. No bo muszę wam też pokazać. A sobie zrobię też ten i je będę właśnie kupywać. Dlatego, że ja chcę mieć dużo paznokci. Ja chcę być normalnie, na wiecie, na inne okazje jakieś mieć mega dużo paznokci. No bo wiecie, ja mam mega dużo. A wiecie, że ja kocham paznokcie. Więc dla mnie, ja nie mogę kupić paznokci. Ale mm, jak się znamy, nie musisz lubić paznokci. Nie. Ale po prostu kocham paznokcie. Ale dobra, nie w tym temacie. W ogóle moja B F F ma takie paznokcie. I ona, i ja właśnie je chcę sobie kupić. Bo one są mega ładnego koloru. E, e, one są, czekajcie, bo, dobra, nie mam, ale one są więcej koloru w ten niebieskiego i fioletowego. Tak jak wiem. A może... O, mam.
One są takiego więcej koloru. Takiego fioletowego, różowego. Więc fajne. To nie są moje B F F. Nie. Zobaczyłam, kochani, że jest, widzicie, na drodze. Nie no, żartuję. Po prostu yy, mm, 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 mm. Zapomniałam, kiedy to. Nie, leżało to gdzieś na podłodze, no i wzięłam. Mm, Ja wszystko, co jest na podłodze, no i biorę. No ale tylko to umyłam, więc. No a tutaj nie wiem, jakie to są kolory, ale jeszcze bym to może chciała, to wkleję jeszcze tutaj ten. Co bym tutaj chciała? No i to by było na tyle z tego filmu. Bo chciałam tylko pokazać, jakie bym paznokcie chciała. Bo jadę do Actiona, więc muszę kupić. Muszę kupić. Nie umiem tego. E, no. Więc jak najbardziej bym chciała e, te paznokcie, więc mogę, znaczy no jak je kupię, to wam da, dam wam znać, żebyście po, y, oglądali ten tutaj filmik. I no, ja sobie teraz go lecę montować i wstawiam i macie coś teraz do oglądania i potem będzie kolejny film. E,